Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest spotkanie z Mufiną. Ja już jestem przygotowana i będziemy zaraz... No już wyszliśmy, ale moja mama musiała się cofnąć po legitymację na pociąg. No i tak, zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jak wam filmik się spodoba. Tam jest moje rodzeństwo. Emila, pokaż się, Jadek.
Jedzenie, mam jedzenie.
Pokażcie się. To jest Adrian.
Cześć. Siema. Patrzcie, co mam.
Żołądek. Dobra, widzimy się w pociągu, jak będę.
To jest taki inny.
To jaka koleja jest. A tam jest Mufina za tymi schodami. No i tam robią zdjęcia i tak.
Co robią?
Nie chodzi mi o adres, tylko w jakim mieście mieszkasz?
Lębol.
O proszę, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jest ktoś? Bo wcześniej było dużo osób. Ty jesteś, tak? A skąd jesteś? Chodź do mnie, chodź, chodź, chodź. Z Kartuz, tak? A wiesz, że ja tam byłem? Co macie fajnego w Kartuzach?
Fajnie jest.
Ogólnie jest fajnie, to wiem. Ja akurat tam jeździłem, słuchaj, na obiady i na kolację. Taka ciekawostka. Tu już nie trzeba odpowiadać, ale dziękuję Ci za rozmowę.
Mufina!
Jeżeli chodzi o kolejkę, to słuchajcie, jest naprawdę relatywnie niewielka już teraz.
Trzeba wołać jakieś cisza.
Mufina już jest tam. Z kitkiem. Najbardziej widać kitka. No później wam pokażę.
Nagrywanie, włącz nagrywanie.
Mogą robić moim
Dobra, coś nagrywa.
Ja po prostu ci to wyślę. Wszystkie zdjęcia.
Tak. Na dwa aparaty, nie wiem. Ciężka sprawa.
Ja się oczywiście bardzo cieszę, że Państwo zadajecie mi pytania. Na wszystkie staram się odpowiedzieć, ale większość z nich opiewa jednak o to, czy zdążycie jeszcze do nas zawitać i przytulić się, zrobić zdjęcie, przybić piątkę, wziąć autograf od Mufinki X Kitka. No słuchajcie, gwarancji nie ma, jeżeli stoicie za panem ochroniarzem, ale jeżeli stoicie przed, to oczywiście macie to zagwarantowane. Stojący za panem ochroniarzem.
Cześć widzowie, już wróciłam z Mufiny. No już wróciłam no jakieś pół godziny temu. Jakoś tak. No i było super, polecam. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Zaraz wstawię ten film i obejrzycie. To pa, do następnego odcinka. Jeszcze będą zdjęcia na Instagrama, i podam wam na mojego Instagrama później.